Menadżer. Bardzo się denerwuję, jak zapowiedzieć, bo Dorota to wszystko rejestruje, kamera <laughs> rejestruje.
Jestem bardzo wymagająca, więc słucham.
Właśnie, słyszycie, jest bardzo wymagająca.
Słucham. Co powiesz?
Więc nie, a specjalnie jak zwykle spontanicznie się nie przygotowałam. Ale chyba w zasadzie to ja za dużo nie muszę mówić, bo Dorota jest słynna.
Mów, mów, one dostały swoją porcję, ja też chcę.
Słuchajcie,
Ja też
yy, z, z, <laughs> ale ja to, walka, teraz walka. Nie, ja powiem może tak, że e, sami wiecie, e, Dorota jest osobą perfekcyjną, dąży do perfekcji.
Ładne rzeczy.
Jak sama mówi, dąży, dąży, uważam, że nadal dąży.
Dąży.
Jak sama mówi, najważniejsze są szczegóły, w nich tkwi tajemnica i diabeł. Jest to bardzo dla nas we współpracy uciążliwe, <laughs> dlatego że potrafi wszystko wytknąć i musimy mieć tutaj czujność i rzeczywiście wykazywać, bo przychodzą raz maile, że tu za przecinek nie tam, czy coś takiego.
Nie słuchajcie, nieprawda.
Także, także to, to są bardzo cenne, e, że tak powiem, atuty tej współpracy, chociaż nie zawsze takie miłe. No ale w końcu jak chcemy tworzyć coraz lepszy produkt, musimy, musimy go doskonalić i sami się doskonalić. E, kolejna sprawa, e, myślę, że tu wiele osób, e, które zna Dorotę lub nie zna, zna jej strony być może, mm, myślę, że zna dużo osób e, strony Państwa Madejskich. E, również może się nauczyć wiele, może warto się od Państwa Madejskich uczyć, jak budować
Jest nowa, nowa, której jeszcze nie znacie, a tam jest dużo wiedzy na temat marketingu sieciowego.
na temat marketingu i jak również jak budować własny wizerunek. Proszę Państwa, w M L M-ie budowa własnego wizerunku, również własnej marki w ramach CaliVita jest również bardzo ważna.
Ja nie umiem robić zdjęć.
Bez względu na, że tak powiem, e, ogromne walory tutaj pani Augustyniak-Madejskiej, muszę powiedzieć o tej drugiej połowie, Dariuszu Madejskim, bez którego to całe przedsięwzięcie, ta CaliVita Madejscy tak naprawdę nie byłaby taka doskonała. Darek być może jest tą osobą, którą nie zawsze widzimy właśnie tutaj z tej strony kamery czy z tej strony obiektywu, ale jest to nie tylko wysokiej klasy specjalista, co również człowiek o ogromnym, ogromnym, gigantycznym sercu. Ja nie wiem, w ogóle nie z tej planety <laughs> chyba. Cóż ja mogę jeszcze powiedzieć? Chciałam coś powiedzieć. Ważne. A, już wiem. Jeszcze warto podkreślić, proszę Państwa, że Państwo Madejscy uczestniczą od początku we wszystkich wydarzeniach firmowych.
Mimo że e, posiadają ogromną wiedzę merytoryczną i w zasadzie mogliby powiedzieć, a co tam ja się dowiem, co ja nowego uzyskam. Mimo to zawsze e, przyjeżdżają na wszystkie spotkania, znakomicie potrafią wykorzystać materiały, które otrzymają, to co usłyszą. I myślę, że to też jest jedna z tajemnic, dlaczego jedne osoby osiągają taki sukces, dlaczego jedne osoby są widoczne, a drugie nie. Dobra, ja już nie będę mówić, bo się zaputam. Dorota powie, e, powie, aha, Wojtek powie swoje.
Idzie na pomoc.
<laughs> Wszystko się wyda.
Ja jedno słowo. Ja chciałem porównać yy, Dorotkę do pięknego, rozkwitającego cały czas kwiatu.
Ojej, ciekawe, które.
Dlaczego?
Mów jeszcze.
<laughs> Poznałem e, Dorotkę bardzo dawno temu, można powiedzieć.
Oj, strasznie dawno.
I była zupełnie inna niż teraz. Nie tylko fizycznie, ale również i mentalnie. I obserwuję z roku na rok jej ciągły rozwój i właśnie dlatego kojarzę to z kwiatem do rozkwitu tego kwiata, który cały czas jeszcze rozkwita i jeszcze rozkwita, jeszcze nie rozkwitł.
Wiesz co, tak jak
Także ja mam nadzieję, że on w pełni będzie rozkwitnięty, co najmniej jak będziesz miała złotą palmę.
A jak owoc będzie, to... No, postaram się.
I to życzymy ci z całego serca.
Jeszcze trochę. Oni tak dużo powiedzieli fajnych rzeczy, że właściwie to, to jakaś tam nowa koncepcja mi przyszła wykładu. No ale nie będę jej zmieniać. Jak Ania powiedziała, diabeł tkwi w szczegółach i nie chciałabym żadnego szczegółu opuścić. W związku z tym posłużę się jakimiś tam notatkami, ale czytać obiecuję nie będę. Zanim zacznę, to chciałabym jeszcze o dwóch sprawach powiedzieć. Małgosia mówiła o obiegowej opinii na temat marketingu sieciowego. Myślę, że mam dobrą wiadomość dla Was. Obiegowa opinia niech sobie będzie. My jesteśmy od tego, żeby ona była właściwa, prawda? Bo my reprezentujemy firmy, my reprezentujemy swoje firmy, my reprezentujemy marketing sieciowy i ludzie widzą go przez nasz pryzmat. I to jest bardzo istotne. Natomiast taka bardzo dobra wiadomość, myślę, że nie wszyscy wiecie jeszcze, <laughs> bo to jest wiadomość z ostatnich dni. Ja bardzo zawsze zazdrościłam, może nie, nie zawsze, ale od pewnego czasu Amerykanom i ludziom z krajów niemieckojęzycznych, że na renomowanych uczelniach mają już marketing sieciowy jako kierunek. Jest dobra wiadomość, pierwszego października <laughs> z nowym rokiem akademickim w Polsce Tak, słuchajcie, <laughs> w Polsce, uwaga wrocławianie, na Wyższej Szkole Bankowej we Wrocławiu ruszają studia podyplomowe wprawdzie jeszcze, czyli dla tych, którzy już mają wykształcenie wyższe, na kierun-, na kierunku marketing bezpośredni i mikroprzedsiębiorczość. Marketing bezpośredni brzmi tak, jakby to ze sprzedażą bezpośrednią bardziej miało, y, wspólnego, ale marketing, y, sieciowy tutaj będzie głównie, y, studiowany, <laughs> że tak powiem, wykładany. Na razie jest to taka elitarna grupa dwudziestu pięciu osób przyjęta na pierwszy rok. Y, w-, trwają rozmowy bardzo intensywne na ten temat, żeby, y, utworzyć też studia licencjackie i później magisterskie. Także myślę, słuchajcie, warto było czekać, warto było <laughs> robić to wszystko, co robimy, bo rzeczywiście, y, no, wypływa na szerokie wody nasza branża i myślę, że to dla nas wszystkich jest bardzo dobra wiadomość. Y, nawet jeżeli się na te studia nie wybieracie, y, to, y, to myślę, że warto się chwalić taką informacją i, i ją podawać. Y, to był tylko taki wstęp. Y, cieszycie się?
Cieszymy się.
<laughs>
Jest, jest, jest.
No, nie jest powiedziane, że nie. Nie jest powiedziane, że nie. Taką specjalną metodą, ja w tej chwili nie pamiętam, jak ona się nazywa, gdzieś tam mam w notatkach, ale tylko dwadzieścia pięć osób, jako że to będą takie zajęcia warsztatowe cały czas. Program jest, słuchajcie, świetny, dech zapiera, chyba sto dziewięćdziesiąt dwie godziny i naprawdę, naprawdę robi wrażenie. Nie wiem, dlaczego ręka mi się trzęsie. Wzięłam radiolin, wzięłam coś jeszcze. <laughs> Za mało. Za mało, za późno może. Nie, no w ogóle nie wiem, co to jest. Zanim jeszcze zacznę, dali w końcu dwadzieścia minut, to co, poszaleję? No nie, no nie wiem, co to jest. Chciałam powiedzieć, że trochę to nasze wystąpienie, mówię nasze, bo tak naprawdę cała rodzina w pewnym stopniu uczestniczy, miało wyglądać trochę inaczej. Powstało dość spontanicznie wczoraj. I miało być tłumaczone na piękną angielszczyznę, specjalnie dla pana dyrektora Gabora. Zrobiło to nasze starsze dziecko, przygotowało tłumaczenie, ale słuchajcie, z, chyba z nadmiaru emocji się tak dzisiaj rozchorowała, leży naprawdę, jest bardzo cierpiąca. Yy, bardzo się przejęła, bo się tak starała i bo tak chciała być tu koło mnie.
Ale Gabor rozumie po polsku, także Gabor zrozumie.
No, niestety. Słuchaj, no ja... Okej, okej, ale wiesz, wiesz, to miał być debiut jako tłumacza.
No szkoda, że mały nie.
Yy, mówię, w ramach biznesu rodzinnego, jakbyście tak chcieli, ponieważ Darek nagrywa, tak dać jej brawa za to zaangażowanie, byłabym wam bardzo wdzięczna. Kaśka, to dla ciebie.